W grudniu 1981 roku w odległej tajdze rezerwatu sachańskiego, położonego w odległej części południowej Transbajkalii, miało miejsce tajemnicze i tragiczne wydarzenie, które do dziś budzi wiele pytań i spekulacji. Czterech członków ekspedycji naukowej, którzy byli zaangażowani w badania terenowe warunków naturalnych regionu, nagle zniknęło. Byli to silni, wytrzymali i doświadczeni specjaliści, którzy przeszli więcej niż jedną taką ekspedycję. Dobrze znali teren i byli wyposażeni we wszelki niezbędny sprzęt, od ciepłych ubrań i namiotów po sprzęt nawigacyjny i łączność radiową. Wydawać by się mogło, że nic nie zapowiadało kłopotów. Jednak kilka dni później ekipy poszukiwawczo-ratownicze znalazły ich martwych w warunkach, które zszokowały wszystkich. Ciała znaleziono w nietypowych pozycjach, jakby zmarły w stanie skrajnego przerażenia lub bólu. Wszyscy zmarli mieli szeroko otwarte usta i oczy, a na ich twarzach malowała się panika. Niektórzy leżeli z podniesionymi rękami, inni ze skręconymi kończynami. Ich śmierć wydawała się natychmiastowa, jakby upadli w jednej chwili, bez walki i bez wyraźnego powodu. Jednak warunki pogodowe w tych dniach były dość sprzyjające. Nie było burz śnieżnych ani ekstremalnie niskich temperatur, które mogłyby tłumaczyć hipotermię lub zamarznięcie. Co więcej, trasa, którą podróżowali, nie była szczególnie trudna dla wyszkolonych osób. Śledztwo utknęło w martwym punkcie. Nie było żadnych śladów ataku, żadnych oznak zatrucia, żadnych usterek technicznych. Wyglądało to tak, jakby nagle stracili życie bez fizycznego kontaktu z czynnikiem zewnętrznym. Niektórzy badacze zaczęli rysować podobieństwa z tragedią na przełęczy Diatłow w 1959 roku, gdzie grupa turystów również zginęła w tajemniczych i niewyjaśnionych okolicznościach. Jednak 4 miesiące później, zamiast ujawnić przyczyny śmierci, wszczęto sprawę karną o naruszenie zasad bezpieczeństwa pracy. Decyzja ta wywołała falę plotek, a wiele osób miało wrażenie, że ktoś próbuje zatuszować tę historię, ukryć jej prawdziwe przyczyny. Analizując dokumenty w tej sprawie, można zauważyć wiele niespójności, brakujących danych i powierzchownych wniosków. Wygląda to tak, jakby komisja badająca sprawę celowo pomijała istotne szczegóły i nie brała pod uwagę alternatywnych wersji. Rezerwat, w którym doszło do tragedii, został utworzony 11 grudnia 1973 roku i nosił nazwę Państwowego Rezerwatu Biosfery Sachan. Zajmował znaczną część płaskowyżu Khentej Dorian, odległego i niedostępnego obszaru, gdzie przyroda została zachowana w dziewiczym stanie. Znajdują się tam unikalne jeziora pochodzenia lodowcowego, z których wiele pozostaje słabo zbadanych. Region jest bogaty we florę i faunę. Występuje tu wiele gatunków ssaków, rzadkich ptaków, płazów i gadów. Naukowcy często zauważali, że w tutejszej przyrodzie jest coś tajemniczego. Niezwykłe anomalie magnetyczne, dziwne zachowania zwierząt, a nawet pogłoski o mirażach i tajemniczych światłach. Wszystko to tylko dodaje tajemniczości i tak już makabrycznej historii śmierci czterech odkrywców.
Co tak naprawdę się z nimi stało? Czy był to wypadek, ukryte zagrożenie, czy spotkanie z nieznanym czynnikiem? Odpowiedzi na te pytania mogły pozostać pogrzebane pod grubą warstwą oficjalnych raportów i milczenia. Całkowity obszar Państwowego Rezerwatu Biosfery Sachan wynosi 21 918,8 hektarów. Rozległe terytorium pokryte gęstymi lasami, górami i surową tajgą, gdzie przyroda została zachowana niemal w dziewiczym stanie. To właśnie tutaj, w grudniu 1981 roku, wyruszyła mała, czteroosobowa grupa ekspedycyjna. 24 grudnia opuścili kordon Ingoda i znaną już trasą dotarli do schroniska RKH, a stamtąd planowali dotrzeć do punktu końcowego, kordonu Agutsa. Trasa ta była dobrze zbadana, a zaledwie dzień wcześniej została pokonana przez inną grupę bez żadnych wypadków, bez napotkania trudności pogodowych czy innych przeszkód. Nic więc nie zapowiadało kłopotów. Skład ekspedycji był dość pewny. Dwóch badaczy i małżeństwo mieszkające w kordonie Ingoda. Liderem grupy był 20-letni Michaił, młody, ambitny biolog, który uzyskał dyplom na Wydziale Biologii Gorkiego Uniwersytetu Państwowego. Jeszcze jako student odbył staż w rezerwacie sachańskim i był tak oczarowany tym miejscem, że obiecał sobie wrócić jako pełnoprawny pracownik. Drugim uczestnikiem był jego towarzysz i kolega, 23-letni Siergiej Konkin, który również ukończył ten sam uniwersytet i podjął pracę jako badacz w rezerwacie. Obaj byli młodzi, entuzjastyczni, pasjonowali się nauką i szczerze wierzyli w znaczenie swojej pracy. Trzecim członkiem ekspedycji był 28-letni Igor Bakholbin, doświadczony lesnik z dobrą znajomością terenu, lasu i zwyczajów dzikich zwierząt. Towarzyszyła mu żona Tatiana, która zdecydowała się dołączyć do ekspedycji. Para mieszkała w kordonie Ingoda i wielokrotnie uczestniczyła w podobnych wydarzeniach, pomagając naukowcom w terenie. Cel wędrówki był dość standardowy dla pracowników rezerwatu – liczenie fauny. Jest to ważna praca naukowa, która została przeprowadzona dwukrotnie w sezonie zimowym. Metodologia była następująca. Pierwsza grupa szła wzdłuż trasy i zapisywała wszystkie ślady zwierząt znalezione na śniegu. Po pewnym czasie podążała za nimi druga grupa, której zadaniem było rejestrowanie tylko świeżych śladów pozostawionych po przejściu pierwszej grupy. Porównując uzyskane dane, naukowcy byli w stanie opracować dokładne średnie liczby i aktywności zwierząt żyjących w rezerwacie. Taki schemat pozwolił wykluczyć powtórzenia i błędy w obserwacjach. Na pierwszy rzut oka nic nie zapowiadało kłopotów. Trasa była znana, uczestnicy doświadczeni i dobrze przygotowani, wyposażeni we wszystko, co niezbędne. Jednak, jak to często bywa w tajemniczych historiach, dziwne rzeczy zaczęły się jeszcze zanim ekspedycja wyruszyła. To, co początkowo wydawało się zwykłą naukową wędrówką, wkrótce okazało się jedną z najbardziej niewytłumaczalnych tragedii w historii krajowych ekspedycji naukowych. Według wspomnień Petera Baranowa, badacza, który był członkiem pierwszej grupy ekspedycyjnej, niepokojące sygnały zaczęły napływać jeszcze przed samą wędrówką.
Kiedy ich grupa dotarła do punktu początkowego trasy, gdzie planowano spotkać się z drugą grupą, doszło do nieoczekiwanego incydentu. Jeden z leśników, który pierwotnie miał towarzyszyć drugiej grupie, nagle odmówił udziału w wyprawie. Powody jego odmowy nie są do końca jasne, ale według naocznych świadków wydawał się bardzo poruszony i stanowczo stwierdził, że nie pójdzie, powołując się na niejasne przeczucie i dziwny niepokój. Konflikt między nim a organizatorami trekkingu niemal przerodził się w skandal, w wyniku którego po pospiesznych dyskusjach postanowiono zastąpić go innym leśnikiem, Igorem Bakholbinem. Tak trafił do drugiej grupy, której los został wkrótce tragicznie przypieczętowany. 23 grudnia pierwsza grupa bezpiecznie zakończyła swoją podróż i dotarła do końcowego punktu trasy, znajdującego się przy kordonie Agutsa. Zgodnie z planem, 24 grudnia mieli spotkać się z drugą grupą dowodzoną przez Michaiła Orłowa. Nikt jednak nie pojawił się o wyznaczonej godzinie. Początkowo zakładano, że opóźnienie mogło być spowodowane warunkami pogodowymi lub trudnościami technicznymi, ale następnego dnia stało się jasne, że stało się coś złego. Nadleśniczy rezerwatu postanowił działać i wysłał swoich asystentów do najbliższej wioski, Altan, skąd udali się autobusem do centrum dystryktu Kaire, aby oficjalnie zgłosić zaginięcie. 28 grudnia utworzono i wysłano do tajgi zespoły poszukiwawcze, które zaczęły poruszać się wzdłuż proponowanej trasy drugiej grupy. Następnego dnia, po wspięciu się na przełęcz RKH Tyniang, znaleźli ślady pozostawione przez członków zaginionej ekspedycji. Ślady prowadziły w kierunku szczytu Goulds, na który wspięli się sami ratownicy. Tam zobaczyli makabryczny obraz. Ciała trzech członków ekspedycji leżały w nienaturalnych pozach, jakby uderzył w nich jakiś natychmiastowy i niewytłumaczalny horror. Ich kończyny były powyginane, twarze zniekształcone, a oczy i usta szeroko otwarte, jakby w ostatnim krzyku. Nie było wśród nich Michaiła Orłowa, przywódcy grupy. Ciało Orłowa zostało znalezione dopiero 3 stycznia, prawie kilometr od miejsca śmierci reszty grupy. W przeciwieństwie do pozostałych, zginął w klasycznej pozycji na mrozie, skurczony, z rękami przyciśniętymi do klatki piersiowej, jakby próbował się ogrzać. To jeszcze bardziej zagmatwało śledztwo. W raporcie z oględzin miejsca zdarzenia stwierdzono, miejscem zdarzenia jest szczyt Goulds RKH Tyniang. Powierzchnia pokryta jest gęstą pokrywą śnieżną. W kierunku z zachodu na wschód, w odległości 100 metrów od początku śladów, znaleziono strzelbę myśliwską z kolbą wbitą w śnieg. Strzelba nie była załadowana. W pobliżu znaleziono trzy pary nart i otwarte plecaki częściowo pokryte śniegiem. Niedaleko głównej grupy plecaków i sprzętu, kilka metrów w dół zbocza, poszukiwacze znaleźli kij z kilkoma głębokimi nacięciami wbitymi w ziemię. Stał on samotnie, bez widocznych śladów prowadzących do niego lub od niego, co wprawiło ratowników w zakłopotanie, tak jakby słup został umieszczony przez kogoś jako znak, punkt orientacyjny lub ostrzeżenie. Odległość od plecaków do najbliższego ciała wynosiła zaledwie kilka metrów. Jako pierwszego znaleziono Siergieja Konkina.
Jego ciało leżało na plecach, z głową odrzuconą do tyłu, otwartymi oczami i otwartymi ustami, jakby w ostatniej chwili próbował oddychać lub krzyczeć. Na jego lewej ręce znaleziono zegarek rakiet, zatrzymany na godzinie godzina 18:27. Może to wskazywać przybliżony czas zgonu. W kieszeni jego spodni znajdował się notatnik z ostatnim wpisem, datowanym na 24 grudnia 1981 roku. Zawierał notatki, prawdopodobnie dotyczące obserwacji fauny, a także krótkie zdania napisane ołówkiem Cedarwood.
Proszę.
Rury i dziwne, rękawiczki niezdjęte. Na klatce piersiowej Konkina i obok jego ciała leżały porozrzucane zapałki, niektóre połamane, inne całe. W jego kieszeniach znaleziono jeszcze dwie pary zapałek i starannie złożone gazety, prawdopodobnie służące do rozpalania ognia. Sugeruje to, że w pewnym momencie próbował rozpalić ogień, ale nie miał czasu lub nie był w stanie. 1,5 metra na północ leżało ciało Tatiany Terechowej. Leżała na plecach, z twarzą zwróconą ku górze, szeroko otwartymi oczami i lekko uchylonymi ustami, jakby zmarła z przerażenia lub w stanie skrajnego napięcia. Nogi miała zgięte, jedną uniesioną do góry, palce dłoni zaciśnięte w pięści. Na prawej ręce miała wełnianą rękawiczkę, lewa ręka nie miała rękawiczki. Na skórze lewej dłoni i na grzbiecie dłoni znajdowały się liczne zadrapania o charakterze liniowym, niektóre z nich głębokie, z uszkodzeniem skóry. Na palcach znajdowały się ślady zaschniętej krwi. Zegarek Wastak na jej lewej ręce zatrzymał się na godzinie godzina 17:25, dokładnie godzinę wcześniej niż zegarek Konkina. Twarz Tatiany miała purpurowy kolor z czarnymi plamami na nosie, możliwe oznaki wczesnego stadium odmrożenia. Na jej policzku i klatce piersiowej, podobnie jak u Konkina, znajdowały się porozrzucane zapałki, jakby i ona desperacko próbowała rozpalić ogień w ostatnich chwilach swojego życia. 26 metrów w dół zbocza znaleźli ciało Igora Bakholbina. Jego postawa była przerażająca. Leżał na plecach, z głową odrzuconą do tyłu i półotwartymi oczami. Jego prawa ręka była zgięta w łokciu i uniesiona do góry, jakby w ostatnim geście. Palce obu dłoni były zaciśnięte w pięści, a skóra na nich usiana była mnóstwem liniowych zadrapań, na których widać było krople zastygłej krwi. Eksperci uważają, że niektóre z tych zadrapań mogły być spowodowane desperackimi próbami wspinaczki po oblodzonym zboczu lub kontaktem z krzewami, chociaż w okolicy nie było żadnych krzewów. Jego nogi były do połowy zgięte w kolanach i odrzucone do tyłu. Jego ciało było w wielkim napięciu, co również wskazywało na niezwykle bolesną agonię. Ogólne wrażenie z tego, co zobaczyli poszukiwacze, było jednoznaczne. Wszyscy członkowie wyprawy wyglądali na poddanych jakiemuś nagłemu uderzeniu, które wywołało u nich atak paniki i konwulsje. Sprzęt, plecaki, strzelby myśliwskie, zapałki, wszystko było rzucone w nieładzie. Nikt nawet nie próbował na poważnie wykorzystać ich pełnego potencjału.
Wyglądało to tak, jakby w pewnym momencie wszystko przestało mieć znaczenie. Scena wydawała się nierealna, jakby wyrwana z horroru lub opowieści o zjawiskach nadprzyrodzonych. A im więcej śladów znajdowali, tym mniej logicznych wyjaśnień pozostawało. Na lewym ramieniu ciała Michaiła Orłowa znaleziono zegarek na rękę Wastak, którego wskazówki zatrzymały się na godzinie godzina 19:59. Mogło to wskazywać przybliżony czas jego śmierci, prawie 2 godziny później niż pozostałych członków grupy. Znajdował się około kilometra od swoich towarzyszy, na skraju lasu, w pozycji typowej dla osoby zamarzającej, ręce zgięte w kierunku brzucha, nogi zgięte w pół. Pod ciałem znaleziono gałęzie jodły, jakby próbował zrobić sobie łóżko lub schronienie. Jego twarz była blada z lekkim szarawo-fioletowym odcieniem, a oczy były uchylone. Wszystko to sugerowało, że Michael próbował walczyć o życie i mógł przeżyć swoich towarzyszy o kilka godzin. Eksperci sądowi podczas sekcji zwłok odnotowali oznaki ogólnej hipotermii u wszystkich czterech ofiar. Alkohol we krwi stwierdzono tylko u Igora Bakholbina i to w bardzo niskim stężeniu, które nie było w stanie wpłynąć na jego zachowanie ani spowodować utraty przytomności. Jednak najbardziej dziwny był fakt, że liczne otarcia, zadrapania i ślady zbrylonej krwi na rękach i twarzach trzech członków ekspedycji nie zostały odpowiednio ocenione przez ekspertów medycznych. Obrażenia te zostały po prostu zignorowane w oficjalnych wnioskach, rzekomo nie miały charakteru kryminalnego. Żadne z obrażeń nie zostało zakwalifikowane jako ślad walki lub ataku. To formalne podejście zrodziło wiele pytań wśród tych, którzy zapoznali się z materiałami sprawy. Jeśli grupa rzeczywiście zmarła wyłącznie z powodu hipotermii, to jak w takim razie wytłumaczyć ich nienormalne postawy, porzucony sprzęt, otwarte usta i oczy, niezaciśnięte dłonie i twarze wykrzywione grymasem przerażenia? Dlaczego żaden z nich nie użył zapałek, których mieli pod dostatkiem? Dlaczego żaden z nich nie próbował rozpalić ognia, choć każdy z nich miał na to środki? Dlaczego żaden z nich nie został rozebrany z wierzchniej odzieży, co jest charakterystyczne dla etapu paradoksalnego rozbierania się w hipotermii, ale ich ciała były ubrane, a nawet w rękawiczkach? Wszystko wyglądało tym dziwniej na tle faktu, że inna grupa, która pokonała tę samą trasę dzień wcześniej, nie napotkała żadnych trudności. W aktach sprawy znajdował się dokument meteorologiczny, zgodnie z którym warunki pogodowe w dniu 24 grudnia 1981 roku były stabilne. Temperatura powietrza około minus 18 stopni Celsjusza, bez silnego wiatru i burzy śnieżnej, dość standardowe dla zimowej Transbajkalii. Oznacza to, że zewnętrzne czynniki pogodowe nie mogły spowodować tak szybkiej i zsynchronizowanej śmierci całej grupy. Pogoda, zarejestrowana przez dane kordonu GAC w dniu 24 grudnia 1981 roku, była rzeczywiście typowa dla zimowej Transbajkalii.
Według raportu temperatura powietrza wynosiła minus 22 stopni Celsjusza rano, wzrastając do minus 1 stopnia Celsjusza w ciągu dnia, a minimalna temperatura w ciągu dnia wynosiła minus 23 stopni Celsjusza. Nie zaobserwowano żadnych opadów, a temperatura powietrza wynosiła minus 23 stopni Celsjusza. Nie zaobserwowano żadnych opadów, a rano i wieczorem pogoda była bezchmurna. Wszystko to po raz kolejny potwierdziło, że nie było żadnych ekstremalnych warunków pogodowych, które mogłyby sprowokować śmierć doświadczonego zespołu ekspedycyjnego tego dnia. Zachowanie śledczych również dodało tajemniczości sprawie. Dyrektor rezerwatu sachańskiego, pod którego nadzorem pracowały obie grupy naukowe, został przesłuchany dopiero 6 miesięcy po tragedii. Na pytania śledczych udzielił niejasnych i bardzo subiektywnych wyjaśnień. Według niego przyczyną śmierci grupy mogło być gwałtowne pogorszenie stanu fizycznego wszystkich jej uczestników, które nastąpiło w momencie, gdy Michał Orłow, lider ekspedycji, z jakiegoś powodu odłączył się od swoich towarzyszy. Twierdził on, że sam będąc doświadczonym leśnikiem, nie mógł znaleźć innego wytłumaczenia, dlaczego grupa zatrzymała się na otwartym zboczu, 700 metrów od zbawczego lasu i zaledwie 2 kilometry od najbliższego zimowiska. Żaden z członków ekspedycji nie próbował nawet skorzystać z ciepłych ubrań ukrytych w plecakach, ani iść do schronienia. Dyrektor zauważył również, że grupa była wyposażona we wszystko, czego potrzebowała, z wyjątkiem jednej rzeczy – przenośnych radiotelefonów. Jak powiedział, prośby o radiotelefony były wysyłane do Generalnej Dyrekcji Ochrony Przyrody kilkakrotnie, ale za każdym razem pozostawały bez odpowiedzi. Gdyby istniała łączność, pomoc mogłaby zostać wezwana w ciągu kilku godzin, być może ratując życie całej czwórki. Oficjalna wersja nie przekonała jednak ani mieszkańców, ani niektórych uczestników śledztwa. W wiosce Kaire, położonej niedaleko miejsca tragedii, krążyły plotki o duchach i mistycznych bytach rzekomo zamieszkujących szczyt Goulds, który, jak się później okazało, jest starożytnym, wygasłym wulkanem. Ludzie wierzyli, że szczyt ma specjalną energię, a nieproszeni goście mogą zakłócić coś nieziemskiego. W okolicy RK Chatyniang krążyły również opowieści o dziwnych zjawiskach, migoczących światłach w nocy, nienaturalnej ciszy i dźwiękach dochodzących znikąd. Śledczy prokuratury, po otrzymaniu wielu takich zeznań i pod wpływem niejasności i tajemniczości incydentu, wysłał oficjalne zapytanie do Transbaikal Research Institute. Poprosił w nim o wyjaśnienie, czy mogą istnieć jakiekolwiek zjawiska naturalne lub geofizyczne, które mogłyby spowodować nagłe pogorszenie stanu fizycznego człowieka, a nawet natychmiastową śmierć. W odpowiedzi stwierdzono, że podczas badania sądowo-lekarskiego u zmarłego nie wykryto żadnych oznak zatrucia ani chorób zakaźnych. Ostateczne sformułowanie brzmiało następująco: nie jest możliwe wyjaśnienie okoliczności śmierci członków grupy.
I to jest chyba najbardziej niepokojące zdanie w całej sprawie, ponieważ pozostawiło otwarte drzwi dla domysłów, mistycyzmu i najbardziej nieprawdopodobnych hipotez. Chociaż w śledztwie nadal rozważano różne wersje, w tym domowe i związane z wypadkami, w rozmowach z lokalnymi mieszkańcami, starymi mieszkańcami i personelem naukowym rezerwatu stało się jasne, że na terytorium RKH Tyniang Goulds i okolic występują anomalne zjawiska naturalne. Według naocznych świadków zjawiska te mogą mieć drastyczny i niezwykle negatywny wpływ na ludzki organizm. Ludzie zgłaszali trudności z oddychaniem, nagłe osłabienie, zawroty głowy, uczucie dezorientacji po wejściu do niektórych obszarów. W niektórych przypadkach osoba traciła przytomność lub zdolność poruszania się, tak jakby niewidzialna siła paraliżowała wolę i ciało. Jednocześnie nie odnotowano żadnych przyczyn zewnętrznych, takich jak nagła zmiana pogody czy odmrożenie. Niestety, nie było możliwe zweryfikowanie tych zeznań w sposób ściśle śledczy. Nie istniały żadne dane naukowe, przyrządy ani badania, które mogłyby potwierdzić obecność czynników geofizycznych lub innych czynników naturalnych zdolnych do wywołania takich reakcji. W związku z tym śledczy, próbując rzucić choć trochę światła na to, co się stało, wysłał oficjalne zapytanie do Transbaikal Research Institute z prośbą o poinformowanie go, czy posiada jakiekolwiek informacje na temat takich zjawisk w regionie. W dniu 17 lutego 1982 roku nadeszła odpowiedź z Instytutu. W piśmie poinformowano: w związku z pytaniem zadanym przez Pana w piśmie nr 117 informujemy, że nasz instytut nie posiada żadnych danych na temat zjawisk przyrodniczych w rejonie Goulds RKH Tyniang. Nie prowadzimy badań na tym obszarze. Możemy z całą pewnością stwierdzić tylko jedno. Osobliwości budowy geologicznej tego obszaru nie mają nic wspólnego z tym, co się stało. Tak więc próba uzyskania naukowego potwierdzenia niezwykłej natury regionu zakończyła się niczym. Kolejne 6 miesięcy później sprawa karna wszczęta w związku ze śmiercią członków ekspedycji naukowej Państwowego Rezerwatu Sachan została oficjalnie zamknięta. Orzeczenie brzmiało następująco. Sprawa karna została umorzona z powodu braku corpus delicti w działaniach administracji rezerwatu, o czym należy poinformować zainteresowane strony. Formalnie śledztwo przerzuciło moralną odpowiedzialność na urzędników Głównego Departamentu Ochrony Przyrody i Rezerwatów Przyrody przy Radzie Ministrów ZSRR. W opinii śledczych to oni nie zapewnili pracownikom rezerwatu środków łączności, które pozwoliłyby im szybko wezwać pomoc i być może zapobiec tragedii. Nikt jednak nie został pociągnięty do odpowiedzialności prawnej. W ten sposób sprawa została zamknięta bez odpowiedzi na główne pytanie. Co dokładnie stało się z grupą doświadczonych i wyszkolonych specjalistów w stosunkowo bezpiecznych warunkach, na trasie, którą dzień wcześniej inna grupa pokonała bez incydentów. Wiele ważnych szczegółów pozostało niewyjaśnionych. Dlaczego uczestnicy nie używali ciepłych ubrań? Dlaczego nie próbowali dostać się do lasu lub chaty? Dlaczego ich postawy nie odpowiadały typowemu obrazowi zamarzania i co oznaczały liczne zadrapania i ślady krwi na ich ciałach? A co, jeśli prawdziwe okoliczności śmierci badaczy rezerwatu Sakhanbińskiego zostały celowo ukryte?
Im bardziej zagłębiałem się w materiały tej sprawy, tym bardziej czułem déjà vu. Wszystko przypominało inną, nie mniej tajemniczą tragedię, która wydarzyła się w 1959 roku na Przełęczy Diatłowa. Wtedy również zginęła grupa doświadczonych ludzi, a od tego czasu badacze przedstawili ponad 100 wersji tego, co się wydarzyło. Szczególnie moją uwagę przyciągnęła tak zwana wersja technogeniczna, według której turyści byli ofiarami nieudanego testu jakiejś tajnej broni. Ten pomysł przykuł moją uwagę. Zastanawiałem się, co jeśli w przypadku tragedii Sakhanbińskiego przyczyną mogła być nie anomalia naturalna, nie wypadek, ale wypadek lub incydent natury stworzonej przez człowieka, o którym nikt nie powinien wiedzieć. To przypuszczenie skłoniło mnie do przestudiowania danych archiwalnych dotyczących obiektów wojskowych znajdujących się w pobliżu rezerwatu. Okazało się, że stosunkowo blisko granic rezerwatu Sachanbińskiego stacjonowała 47. Dywizja Rakietowa, która była częścią strategicznych sił rakietowych ZSRR. Dywizja ta została sformowana w 1961 roku i przez dziesięciolecia pozostawała ważnym elementem tarczy obronnej Związku Radzieckiego. Jej stanowisko dowodzenia znajdowało się na stacji Jasnaja, w pobliżu miasta Olowiannaja, zaledwie kilkaset kilometrów od terytorium rezerwatu. Znajdowały się tam silo Uzi wyrzutni międzykontynentalnych rakiet balistycznych. Trajektoria ich lotu, według wspomnień oficerów, którzy tam służyli, często biegła w kierunku Mongolii, gdzie znajdował się również duży radziecki poligon doświadczalny. Należy zauważyć, że wojska radzieckie stacjonujące w Mongolii podlegały bezpośrednio sztabowi generalnemu lub dowództwu Transbajkalskiego Okręgu Wojskowego. Oznaczało to, że wszelkie testy, ćwiczenia lub sytuacje awaryjne mogły odbywać się przy minimalnej świadomości miejscowej ludności cywilnej i bez przyciągania szerokiego rozgłosu. W tym miejscu pojawia się niezwykle interesujący dowód. Peter Ulibin, inżynier-konserwator, który służył w rezerwacie Sakhanbińskim w latach 80., stwierdził w swoich wspomnieniach, że wielokrotnie obserwował jasne błyski światła na nocnym niebie, którym towarzyszył dudniący hałas podobny do silników odrzutowych. Był pewien, że widział starty rakiet i, według niego, miały one miejsce nie tylko w strefie widoczności głównych obiektów wojskowych, ale także bliżej granicy rezerwatu. Ulibin powiedział, że kilka razy znaleźli w rezerwacie dziwne szczątki, które wyglądały jak części metalowych konstrukcji. W tamtym czasie nie zwracali na to większej uwagi. Wojskowi z najbliższych jednostek szybko konfiskowali to, co znaleźli, nie dając nawet możliwości zapisania znalezisk na papierze. Archiwa posiadają jednak ciekawe dane, które mogą rzucić światło na ogólny obraz tego, co działo się w tamtych latach.
Wiadomo na przykład, że tylko w 1975 roku odbyło się 20 startów międzykontynentalnych rakiet balistycznych R-16, z których 5 zakończyło się wypadkami. Istnieje bardzo niewiele dokładnych informacji na temat konsekwencji tych nietypowych startów. Wszystko, co jest znane opinii publicznej, opiera się na pośrednich źródłach, odtajnionych dekady później lub na zeznaniach naocznych świadków, którzy przez długi czas nie mogli otwarcie mówić o tym, co się stało. W związku z tym możemy jedynie domyślać się, jakie tragedie mogły wyniknąć z tych wypadków, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że nawet udanym startom w warunkach lat 70. i 80. towarzyszyło znaczne ryzyko. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że rok 1981, rok, w którym zginęła ekspedycja naukowa w rezerwacie Sakhanbiński, był ważnym kamieniem milowym dla 47 Dywizji Rakietowej. Podczas strategicznych ćwiczeń Łastak 81, jednych z największych manewrów w historii Armii Radzieckiej, jednostka ta nie tylko brała udział, ale faktycznie wykonywała zadania na poziomie przekraczającym jej regularne zadania. Wojskowi ćwiczyli zarządzanie wojskami na poziomie armii, rozmieszczanie systemów rakietowych trzeciej generacji i ćwiczenia bojowe, w tym wystrzeliwanie rakiet. Szczególny nacisk położono na poprawę zdolności przetrwania obiektów w rejonie pozycji i wzmocnienie systemu bezpieczeństwa, co pokazuje, że nawet hipotetyczne scenariusze ćwiczeń uwzględniały poważne zagrożenia, w tym w warunkach możliwej wojny nuklearnej. Oznacza to, że aktywność wojskowa w regionie w tym czasie była nie tylko wysoka, była niezwykle napięta. Na tym tle hipoteza możliwej sytuacji awaryjnej, czy to nieudanego wystrzelenia, zboczenia pocisku z kursu, upadku stopnia, czy narażenia na jakiś rodzaj promieniowania, nie wygląda tak fantastycznie. Teoretycznie taka sytuacja mogła mieć miejsce podczas ćwiczeń na dużą skalę, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę, że szkolenie odbywało się w pobliżu granic obszaru chronionego. A jeśli grupa Michaiła Orłowa znajdowała się w tym momencie w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie, mogła stać się ofiarą nieudanego testu, którego konsekwencji starano się nie upubliczniać. Jednak analizując materiały sprawy, widzimy, że w oficjalnych dokumentach nie ma żadnej wzmianki o jakichkolwiek śladach wpływu człowieka lub incydentach tego rodzaju. Śledztwo nie odnotowało ani tła radiacyjnego, ani zniszczeń mechanicznych, ani odłamków, ani śladów poparzeń. Ale czy rzeczywiście ich nie było? Czy też dane te po prostu nie zostały wprowadzone do akt sprawy? Możliwe, że kiedy komisja udała się na miejsce wypadku, wiedziała już, czego nie powinna zauważyć. A może materiały, w których wskazano takie informacje, nadal objęte są klauzulą ściśle tajne i nie zostały udostępnione opinii publicznej. Tak czy inaczej, mamy do czynienia z szeregiem niespójności, zbiegów okoliczności i uchybień.
I choć archiwa wciąż są zamknięte, a uczestnicy tamtych wydarzeń albo milczą, albo dawno odeszli, rozwiązanie tragedii grupy Sakhanda pozostaje jedynie w sferze spekulacji. Ale im bardziej badamy dokumenty, porównujemy fakty i szukamy ukrytych powiązań, tym wyraźniejszy wyłania się obraz, w którym śmierć naukowców nie jest wypadkiem, ale wynikiem okoliczności, o których przez długi czas nie było zwyczaju mówić głośno.